Program Łódź z lotu ptaka powraca na Księży Młyn. Kończy się właśnie kilkuletni projekt rewitalizacji osiedla robotniczych famuł zbudowanych w końcu XIX wieku przez Karola Scheiblera, jednego z twórców potęgi Ziemi Obiecanej. Kiedy filmowaliśmy ten teren w 2015 roku, prace dopiero startowały. Ich zakres był imponujący. Planowano zmodernizować tak domy mieszkalne, zespoły komórek, teren bocznicy kolejowej i dawną szkołę. W sumie 47 obiektów i cały teren osiedla. Plan był ambitny. Chodziło bowiem o unowocześnienie substancji mieszkaniowej przy zachowaniu i odtworzeniu zabytkowego charakteru osiedla oraz dodanie nowych funkcji. I tak w parterach wielu domów powstały pracownie artystyczne, zakłady rzemieślnicze, sklepy, gastronomia, świetlice czy lokalne muzeum. Problemów z tym wielkim projektem było co niemiara. Po pierwsze, wierność oryginałowi. Po drugie, pieniądze. Po trzecie, współpraca z wieloma właścicielami. Większość famuł to budynki miasta, jednak część zarządzana jest przez wspólnoty, a ogromna szkoła jest we władaniu Akademii Sztuk Pięknych. Efekt jednak przeszedł najśmielsze oczekiwania. Osiedle, które i tak stanowiło żelazny punkt wycieczek po Łodzi, odzyskało blask. Nowe funkcje i organizowanie imprez wzbogaciły ofertę i przyciągają coraz więcej łodzian oraz turystów. Pieczołowita rewitalizacja została również doceniona przez fachowców i nagrodzona prestiżowymi statuetkami, w tym nagrodą Unii Europejskiej.